Firma Evonik, a w szczególności jeden dział Interface and Performance, który ja reprezentuję, wspiera procesy recyklingu przez ulepszanie technologii całego recyklingu mechanicznego. Zaczynając od procesu, że tak powiem, mokrego, gdzie oferujemy różnego rodzaju dodatki, które na przykład pomagają w zdejmowaniu etykiet, pomagają w odbarwianiu, w usuwaniu etykiet, usuwaniu taśm klejących, które gdzieś tam się czasami pojawiają. Dodatkowo pomagają w przyspieszeniu procesu, procesu flotacji, czyli możemy zwiększyć efektywność tego, tej fazy mokrej, zwiększyć ilość płatka mytego i przygotowywanego do dalszego procesu. Następnie, jeżeli gdzieś ktoś ma jakiś problem z odwirowaniem wody, na przykład z efektywnym odwirowaniem wody przez, przed wytłoczeniem płatka, również mamy dodatki, które pomagają o pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent, że tak powiem, zwiększyć, zwiększyć wydajność procesu wirowania. I następnie przechodzimy do całej kluczowej naszej części oferty, czyli wytłaczania. Ze względu na to, że płatki i odpady ogólnie, w szczególności pokonsumenckie, to zbieranina różnego rodzaju surowców, różnego rodzaju tworzyw. Mamy poliolefiny i różne, różnego innego rodzaju tworzyw jak poliamidy, S A N, A B S. Wszystko to ląduje w, potem w regranulacie, który my jesteśmy w stanie skompatybilizować, jesteśmy w stanie zaoferować i opracować technologię kompatybilizacji, tak żeby tworzywo finalne, które powstaje z takiego regranulatu, miało zwiększone odporności mechaniczne i było bardziej zbliżone do materiału, do produktów zrobionego na materiale pierwotnym. Jedną naszą grupą surowcową jest, jest również oferta dodatków, które wyłapują lotne związki organiczne siarki i azotu, czyli tak zwane odorbloki. Mamy, jest to dość duży problem całego przemysłu recyklingu, czyli powstawanie odorów zarówno w trakcie procesu, jak i później w dalszym procesingu regranulatów. Nasze, nasze dodatki potrafią te lotne związki organiczne wyłapać trwale, także przy kolejnym przetopie, przy kolejnym procesingu one nie są uwalniane i można rzeczywiście pracować na regranulatach jak na materiale pierwotnym. Nasza firma inwestuje bardzo dużo ogólnie w wspomaganie gospodarki obiegu zamkniętego, na różnego rodzaju programy dodatków tak zwanych nowej generacji. Firma Evonik planuje wydać około trzech miliardów euro w najbliższych kilku latach. Są to ogromne środki, które nasz dział zainwestuje właśnie w procesy recyklingu, ale nie tylko na takiej zasadzie, że oferujemy dodatki i mówimy klientom, to działa tak czy inaczej. Mamy laboratorium aplikacyjne, które przypomina tak naprawdę Taką średniej wielkości halę produkcyjną razem z całą analityką, gdzie z naszymi klientami pracujemy, prosimy naszych klientów, żeby przysyłali nam tak zwane dry blendy lub regranulaty ich, a my na nich pracujemy i staramy się opracować technologię kompatybilizacji, e, wyłapania odorów, albo nawet e, przysyłają nam materiały wyjściowe, a my staramy się dobrać odpowiednie stężenie naszych dodatków w, w wannie flotacyjnej, tak aby pozyskać e, odpowiednią jakość produktu, odpowiednie odbarwienie, czy przyspieszyć proces związany z wirowaniem, o których mówiłem, i flotacją. Myślę, że około dziewięćdziesiąt procent spotkań, które odbyłem w ciągu ostatnich dni na targach Plastpol, było związanych z recyklingiem. Nie tylko byli to producenci regranulatów, ale również kompanderzy, producenci masterbatchy, którzy używają regranulatów w swojej produkcji i właśnie borykają się z tematem obniżonej jakości, obniżonej wytrzymałości mechanicznej, którą my możemy tutaj poprawić. Także oceniam bardzo zainteresowanie jako bardzo duże. Nawet się tak nie spodziewaliśmy, ponieważ mamy również całą ofertę produktów do compoundingu i do produkcji masterbatchy, o którą bardzo rzadko kto pytał. Cały czas rozmawialiśmy o recyklingu, o sposobie, w którym możemy zwiększyć atrakcyjność regranulatów, tak żeby były jak najbliższe materiałom pierwotnym i pozwalały na produkowanie dużo szerszej gamy wyrobów z tworzyw sztucznych.